Cześć kochani, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj we vlogu zobaczycie troszkę sprzątania, sprzątam na święta. A jak to jest u Was? Bo ja na przykład muszę najpierw posprzątać w meblach, w środku, wszystko wyczyścić, yy, umyć okno, a później mogę dopiero dekorować sobie dom. Yy, niektórzy sobie na przykład już rozstawiają jakieś rzeczy świąteczne, a dopiero później sprzątają. No u mnie nie jest to tak. Ja muszę mieć najpierw posprzątane, żeby dekorować, bo dla mnie jest to bez sensu stawiać, jeżeli jest niewysprzątane w meblach. No i obiecuję, w tym roku sobie obiecałam, że, znaczy ja sobie tak co roku obiecuję, ale w tym roku sobie obiecałam, że do pierwszego grudnia będę miała wysprzątane już wszystko w meblach. Po pierwszego grudnia będę myć okna i wtedy powoli będę wystawiać, stroić sobie świątecznymi dekoracjami. Bo mam zawsze tak, że sobie tak obiecuję, obiecuję, a później jeszcze jest grudzień i ja cały czas jeszcze sprzątam. Także mam nadzieję, że w tym roku mi się uda. Już trochę posprzątałam, także nie jest źle. Zapraszam Was właśnie na takie przebitki ze sprzątania. Będziemy również robić z córką cynamonki. Znaczy te cynamonki ogólnie to robi córka, ja będę tylko no, kręcić, nagrywać, żeby pokazać Wam przepis. Cynamonki są bardzo dobrze, dobre, także polecam. Robiła je pierwszy raz, ale wyszły naprawdę bardzo dobre. Pokażę Wam jeszcze teraz kwiatka, którego dostałam od męża. Był w sklepie i mi przyniósł takiego kwiatka. Nigdy się z tym kwiatkiem nie spotkałam, także nie wiem, jak on będzie rósł. Okazało się jedynie co, że trzeba uważać przy dzieciach i, kwiat i zwierzętach. Także musiałby być tak postawiony, żeby mój kot, bo tylko ten jeden kot, niestety lubi sobie czasem nie wszystkie kwiatki, ale ma kwiatki, które lubi sobie podgryźć. Także stoi w takim miejscu, żeby no, nie dał rady. Także moi drodzy, zapraszam do oglądania vloga, a ja Wam jeszcze pokażę tego kwiatuszka. O, i taki kwiatuszek. To jest wilkomlecz okazały. Tak kwitnie, tu ma takie delikatno różowe kwiatuszki. Tu ma jeszcze takie w środku białe. Nigdy się z tym kwiatkiem akurat osobiście nie spotkałam. Wsadziłam sobie go, go, go do tej głowy. No zobaczymy. Niby nie lubi dużo wody. Niby nie jest wymagający. No ale wszystko się okaże, bo to nieraz jest niewymagający, a u mnie nie chce rosnąć. Są jeszcze niby w innych kolorach, bo wyczytałam te kwiatuszki, ale akurat ten bardzo fajny. No i powiem Wam, że nawet w tej głowie fajnie wygląda. No i go postawiłam na tym stoliku, bo tu akurat już koty nie wskakują. Także mam nadzieję, że się uchowa.
Ostatnio cieszyłam się, że moja pachira, która była maltretowana przez kota, bo on sobie lubi tam pogryźć nieraz roślinki. Przestawiłam ją tak, żeby ją nie mógł dosięgnąć. No i wszystko pięknie, ładnie. Tam mam papier, posprzątam, raczej ręcznik, bo sprzątam meble tutaj na święta w środku, także tam stoi. No tu ma piękne liście, wszystko ok. I od pewnego czasu co chwilę pojawiają mi się takie liście. O, one wszystkie opadają. Tu już następny się robi. I to tak robią się wszystkie liście. I najlepsze jest to, że ja jej nie podlewam za mocno. Ona ma sucho jak wiór. I doszłam do tego. Patrzcie, to jest całe mokre. Ale nie, nie wiem dlaczego. Właśnie po, przed każdym tym wsadzam palec i patrzę, sprawdzam, jaką ma wilgotność ziemi. I zawsze jest taki suchutki, a to jest zgnite. Jedynie tu jest ten twardy i ten. Te dwa. A ta reszta wszystko jest zgnita. No także będę musiała się z nią pożegnać. Ale sobie kupię nową, bo to wszystko będzie opadać. No. Takie problemy. Dobra, a ja dalej idę sprzątać kredens, bo to najgorsze w sprzątaniu dla mnie to jest właśnie ten kredens ze szkłem. Bo tu wszystkie te szkło trzeba umyć. No, a ja nie, nie wsadzam tego ze zmywarki, bo później te kieliszki przewracają mi się. Niektóre za wysokie, niektóre ten, później zacieki i tak są gdzieś tam jak się źle. A to wolę wziąć, umyć, wytrzeć. Jest czyste. Dobra, biorę się do roboty. I następna szafka posprzątana, zrobiło się bardziej przejrzyście, bo ile poszło do wyrzucenia jakichś starych, niepotrzebnych, nieużywanych kosmetyków. Także lecimy dalej.
A tak wygląda Leoś po powrocie ze spaceru <laughs> teraz w taką pogodę. Biały pies. No masakra w taką pogodę. Dobra, idziemy się kąpać. Robimy cynamonki na cieście drożdżowym. Znaczy córka robi, ja tu tylko pomagam. I teraz tak. Ile mleka?
trzysta.
trzysta mililitrów mleka. Do tego drożdży
trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć deko drożdży. I do tego coś jeszcze będziemy dawać? Teraz?
Mąkę i cukier waniliowy.
Do tego zaczynu. Ile mąki?
sto.
sto gram mąki
I co?
i jeden cukier waniliowy. I to mieszamy i to będzie nasz zaczyn. I to później trzeba poczekać, aż to wyrośnie troszkę. Podrośnie, tak? I teraz to mieszamy na ten zaczyn i odstawiamy do wyrośnięcia na dziesięć minut. Minęło dziesięć minut, urósł nam ten zaczyn. I teraz przerzucamy go do docelowej miski. I do tego będziemy dodawać jedno rozszczepane jajko. Dodajemy rozszczepane jajko i mieszamy z zaczynem. I do tego będziemy dodawać pół kilograma mąki wymieszanej z jedną trzeciej łyżeczki soli i czterdzieści gram zwykłego cukru. I teraz będziemy to powoli dodawać, już mieszając mikserem. I na małych obrotach będziemy teraz właśnie dosypywać tą mąkę, żeby się razem wyrobiła.
Jeszcze przy, po ubiciu, poprzez, po pięciu minutach ubijania, jeszcze trzeba dodać najpierw miękkie masło, czterdzieści gram, tak? Miękkiego, osiemdziesiąt gram miękkiego masła.
osiemdziesiąt.
I teraz ubijać, ucier-, no, wyrabiać to przez pięć minut, aż będzie gładka masa. I później już odstawiamy do wyrośnięcia na pół godziny. Podrosło już nam ciasto, minęło pół godziny. I teraz tak, tu jest przygotowany ten farsz taki, co będziemy smarować nim, ta masa. I tu jest tak, sto dwadzieścia gram masła, sto dwadzieścia gram cukru, dwadzieścia gram cynamonu i szczypta soli. I to wszystko trzeba tak dobrze połączyć ze sobą. I teraz będziemy rozwałkowywać ciasto na stolnicy podsypaną mąką. I teraz po posmarowaniu zwijamy w rulonik. Najgorzej zacząć.
I teraz będziemy to kroić i będziemy to wsadzać do jakiejś brytwanki, foremki wyłożonej papierem do pieczenia. I teraz czekamy do wyrośnięcia dwadzieścia minut. Nawet mamy za dużą tą blaszkę. No ale mniejszej akurat nie mieliśmy. Także czekamy dwadzieścia minut. I do piekarnika wtedy pójdą na ile? Zaraz Wam powiemy, na
sto osiemdziesiąt stopni.
sto osiemdziesiąt stopni. Ile minut?
dwadzieścia pięć, trzydzieści.
Od dwudziestu pięciu do trzydziestu minut. Tutaj już nam wyrosły cynamonki i zalewamy je y, śmietanką. dwieście mililitrów y, śmietanki trzydzieści, trzydziestoprocentowej. I teraz tak zalane cynamonki wsadzamy do piekarnika sto osiemdziesiąt stopni na dwadzieścia, trzydzieści, dwadzieścia pięć, trzydzieści minut, nie? O, a robimy te cynamonki, znaczy córka je robi pierwszy raz, także zobaczymy, czy będą dobre. No i tak wyglądają cynamonki po upieczeniu. Teraz będziemy próbować, czy jest dobry. Tu jeszcze mamy do tego, można pod-, zrobić taki krem. Zrobiliśmy go trochę ze serka śmietankowego, masła i cukru pudru, tak? No. I to się smaruje później na górę. Także zaraz będziemy kosztować. Powiemy Wam, czy warto zrobić. Spróbowałyśmy tu jednego na pół i dobre są. Można piec. No i powiem Wam, że nawet z tym kremem fajnie to smakuje.
Moi mili, dziękuję za dzisiejszego vloga, to już wszystko. Do zobaczenia w następnym. Proszę o kciuki. Będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie mój kanał. No i co? Do zobaczenia. Cześć.